Siemaneczko, kochani, z tej strony Kari. Dzisiaj będziemy odkurzać predomem, bo mama mnie obstrzygła, patrzcie ile syfu jest. No to on sobie da radę, jeszcze rury nie podłączałem. Maszynkę przedmuchałem, maszynkę. Sprawdziłem, czy działa, działa, bez problemu. Wsadźmy sobie i odpalmy i odkurzajmy. Mam nadzieję, że wszystko ok będzie. Dobra, to przybliżę predoma. Tego za rurę pociągnę. No to mama, odkurzam. Fajnie się nim odkurza. Tu było pełno, a teraz już nie ma. Patrzcie, jak to daje radę normalnie. Jeszcze tu. I nadal jest coś. Fajnie się odkurza. Dobra, na razie go wyłączam. Zaraz, kochani, do was wrócę. Dobra, kochani, już jestem. Już poodkurzane. Turboszczotka. Nic jej się nie stało. Całkowicie wszystko wciągła. No jeszcze brudu trochę tam zostało, wiecie jak to po odkurzaniu. Predom jest oczywiście podłączony jeszcze. O kurde, jak się wystraszyłem, bo mi się rura sama odłączyła i się bałem, że zaraz mi spadnie. Teraz sprawdźmy, jak tam w worku. Ohoho, strasznie dużo. Zobaczcie. Strasznie dużo kołtunów. Wszystko to z mojej głowy, kochani. A to ty. Fajnie on działa, dobra. Kochani, test będzie akurat paruminutowy, bo to było takie szybkie. Maszynka od taka, od Philipsa, Philipsa. No to predom. Jak ktoś taki ma, to niech używa. Nikt go nie wyrzuca, bo opłaca się taki stary odkurzacz mieć. Tylko wystarczy go tam trochę pooczyszczać. I będzie okej. No to kochani, widzimy się w następnym odcinku jutro. Nie wiem tak dokładnie. Dzisiaj nagrałem dwa odcinki. No to pa, widzimy się w następnym odcinku. Uuu, zostawcie subs zostawcie subskrypcję i łapeczkę w górę. Pa!